Ansible ma taką cechę, że po pierwsze jest prosty w użyciu. Dzięki temu jego adopcja następuje niesamowicie szybko. Jakby to już jest de facto standard w tej chwili. Nie ma organizacji, bym zaryzykował to stwierdzenie, która Ansible'a nie używa w formie subskrypcji, czy też w formie jakby darmowej, społecznościowej. Jest największa liczba dostępnych modułów adresujących różnego rodzaju technologie. I tutaj to jest energia włożona poprzez vendorów technologicznych, nie przez Red Hata, którzy sami piszą te moduły, a my jakby certyfikujemy, jakby przybijamy pieczątkę jakości i oferujemy to w postaci repozytoriów, ten content.
I to jest jeden z najważniejszych wyróżników pomiędzy wersją community a tą subskrypcyjną.
Tak, i dzięki temu jesteśmy w stanie automatyzować środowiska, mówiąc w cudzysłowie, od podłogi, od data center, czyli zaczynając od listw zasilających, poprzez serwery, storage, sieć, aż po aplikacje, wszystkie te rzeczy, system operacyjny oczywiście, konfiguracja i tak dalej, więc to jest niesamowicie uniwersalne narzędzie, które jest w stanie zaprowadzić jakość w całym stosie technologicznym.